A jestem w tej chwili w Mławie. Objedziemy sobie tutejszy rynek dookoła. Skoro już tu jestem, no to tradycyjnie ryneczek sobie objedziemy. Na rynku jest kościół. Tutaj taka ciekawostka, jeżeli chodzi o objeżdżanie tegoż rynku w koło, bo możemy to tak naprawdę z każdej strony zrobić w dwóch kierunkach. Zresztą zaraz Wam to pokażę. Tu wszędzie jest dookoła tego, tego placyku, wszędzie mamy do czynienia z drogami dwukierunkowymi. Tutaj jest nawet jakaś, tutaj jest nawet główna droga, droga wojewódzka pięćset czterdzieści cztery, więc wylotówka chociażby w kierunku Działdowa, Mazur. Pojadę tu w prawo, a więc do miejsca, gdzie zaczynaliśmy. Tu sobie zawrócę. Mogę w zasadzie całą tutaj wykorzystać szerokość tej drogi. I zobaczcie, teraz sobie rynek objedziemy w przeciwną stronę. Jadą mi teraz samochody. Z lewej autobus. Z prawej też jest troszkę ruchu. Spory ruch nawet przy niedzieli. Tak więc tutaj na pewno miejsce może być w tygodniu yy, dosyć trudne dla takich szczególnie osób początkujących, które yy, tutaj będą zdawały egzamin, a na pewno to Stare Miasto jest często odwiedzane przez egzaminatorów. Do Wordu stąd jest, nie chcę przesadzić, ale dwa kilometry to maks. I skręcę w lewo, czyli znowu tą samą drogę, którą chwilę temu jechałem. Z przeciwka oczywiście musiałbym ustąpić.
I skręcę w lewo, a więc w drogę, na której przed chwilą zawracałem. Nie, nieco wcześniej zaczynałem to nagranie. Wcześniej oczywiście muszę ustąpić pierwszeństwa. Tyle.
A teraz gdzie jedziemy?